Chodź. O kurde, nie uzbroiły się jeszcze. O, o. No tak, o tym kurde nie pomyślałem. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved z hybrydami. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku zrobiliśmy sobie dwie nowe hybrydy. Jeszcze ich nie wylewelowałem, coś tam nie coś potestowałem, ale w sumie to no, szału nie robią. Szału nie robią. Eee, oprócz tego, no to zabijaliśmy sobie dzikie hybrydy, e, farmiliśmy co nieco, no i znalazłem miejscówkę na bazę. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcineczka, no to serdecznie was zapraszam do zobaczenia poprzedniego odcineczka. No a w dzisiejszym odcineczku, słuchajcie, yy, mam no nie do końca przygotowane, ale chciałbym zrobić już taką jakąś potężną hybrydę Type S. Brzmi ciekawie. Iguanodon, Shadowmane i Blood Wyverna to jest. Ciekawe, czy to będzie latać. Bardzo tego jestem ciekawy. Niewiele mi brakuje już do tego, bo no Common Dinosaur D N A mamy, aczkolwiek Common Dinosaur D N A będziemy musieli jeszcze użyć, żeby wykraftować Excellent Dinosaur D N A. No chyba że znajdziemy jakiegoś dinka, jakąś hybrydkę do zabicia. E, no jedynym problemem będzie ten Mammal D N A, bo tego szczerze mówiąc nie wydropiłem jeszcze z niczego. Common Mammal. Surowe mięso w zasadzie, keratyny trochę będę potrzebował. Eee, mówiliście, żebym do keratyny oswoił sobie Therizino. I może byśmy sobie znaleźli Therizino i spróbowali oswoić takiego gościa? Ja mam... Bo ja w sumie planowałem Rexa oswoić. Ja mam duże sidła. I ja mam... Ale czekajcie, bo przez taką małą bramę Therizino chyba przejdzie. Wiecie co może bym zrobił? Metalowy... Metalowe billboardy? Z cztery takie billboardy? Żeby gościa złapać? Mam jakiegoś raptorka. No nic, no słuchajcie, będę szukał... Uuu, sto czterdziesty piąty level. O, to powinien dużo D N A wydropić, chociaż nie wiem, czy to od levela zależy. Common Dinosaur D N A, no tak średnio, czterysta sześćdziesiąt. No ale zawsze coś, nie? Zawsze coś. Będę potrzebował to na pewno yy, to D N A, więc zawsze to jest coś. W sumie, kurde, żałuję, że zabiłem tego Therizino na sto trzydziestym levelu. Ale spoko, myślę, że znajdziemy za niedługo jakiegoś Therizino. Yy, o, mamy tutaj Iguanodona. Właśnie, bo ja oswoiłem Iguanodona jakiegoś, <laughs> tylko szczerze mówiąc nie pamiętam, gdzie on jest. Yy, I nie pamiętam, jaka to była płeć. Yy, ale będę, będę, będę potrzebował yy, jajeczko.
Iguanodona, więc na pewno też fajnie by było oswoić sobie drugiego. E, ja poszukam później tamtego Terizi, nie Therizino, tylko Iguanodona, którego, którego oswoiłem. O, a to co to jest? Kiansoflux. czterdzieści tysięcy H P, no. Wiecie co, ja sobie odpocznę i zabijemy to. Jak se Diplodok wcina, jeszcze mnie nie bije. No jedz trawkę, jedz. Dobra. Najgorsze jest to właśnie, że one chyba mogą mnie uderzyć, jak ja siedzę na dinku. Podobne ataczki ma jak Mantiflux. No tylko że to jest Kianosuflux. No. Ciekawy dinozaur. Bardzo ciekawy ten dinozaur. Te, te Mantifluxy, Kianofluxy. Eee... O kurde, co on mi zrobił? Nie mogę się ruszyć. Na pewno chciałbym kiedyś e, zrobić sobie jakąś hybrydę z e, modliszką właśnie. Ciekawe, czy można dać mu kill-off, żeby zbierał materiały i jakby, jak, jakby zbierał taki Mantiflux, czy Kianoflux, czy, czy jak mu tam jest. Ej, zobaczcie, on mi wy, wy, wydropił mi yy, Rogue Credit, yy, ale nie wydropił mi D N A. Myślałem, że jakiś insekt D N A wyleci z tego albo coś, a to dupa. No to tak średnio bym powiedział. O, tu jest jeszcze ten, ra-, ra-, raptorek, super. A mówiliście, że z y, mamutów dużo futra wypada. dwadzieścia sześć futra wydropiłem z dwóch mamutów. No ale dobra, wiecie co? No o ile nie zobaczę nic nowego, to zobaczymy się prawdopodobnie jak znajdę Therizinozaura. A potem weźmiemy sobie tego Therizinozaura i pójdziemy zobaczyć, ile tej keratyny zbiorę z tej jaskini. No kurde, patrzcie, Deinosuchus tu jest, na sto pięćdziesiątym poziomie. Mówiliście mi, żebym go oswoił. A szczerze mówiąc, nie pamiętam, jak się go oswaja. On nie zniknie, on nie zginie, więc... Yy... I ja kojarzę to miejsce, tutaj miałem kiedyś bazę. Eee, przylecimy sobie kiedyś tutaj po niego. Przylecimy sobie tutaj kiedyś po niego na pewno. Musimy zapamiętać po prostu, że on tu jest. Możecie mi dać znać w komentarzach. Ja go, ja go kiedyś oswajałem. Eee, na serwerze, jak grałem kiedyś. Eee, ale nie pamiętam, jak się go oswaja. Chyba trzeba mu ciała przynosić, albo, albo mięso upakować do paszczy, jak on otwiera. Nie pamiętam dokładnie. Eee, przypomnijcie mi w komentarzach i może w następnym odcineczku byśmy sobie go oswoili. Czemu nie?
Czemu nie? Moglibyśmy w sumie poużywać takich e, niestandardowych dinozaurów, nie? Do, do, do poruszania się, do walki i tak dalej. No za, za bardzo to ja się nim nie poruszam e, po mapie, nie pochodzę za bardzo, no ale, no ale coś nie coś byśmy mogli nim porobić, czemu nie? Niedobrze, słuchajcie, bo nie zwróciłem uwagi i pancerz mam strasznie zepsuty. Rękawiczki mi się już zniszczyły, jak tamy bobrów otwierałem. No i troszeczkę się boję, kurde, tego Therizino, nie? Bo <laughs> wiecie, różnie to może być z Therizinozaurem. Dziad mnie trzaśnie raz i cały pancerz mi się zepsuje już. Trzaśnie mnie drugi raz i zginę. No do tej pory widziałem tylko Therizino na, na pięćdziesiątym i na dwudziestym poziomie, więc... No tak średnio bym powiedział. A właśnie, tutaj jest ten Draco Africanus. Ja się go trochę cykam. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, nie znam kompletnie tego dinozaura, bo to pierwszy raz z tym modem gram. I no, wolałbym do niego nie podlatywać. Też musimy sobie zapamiętać, że on tu jest, bo nie wiem, ciężko może będzie, może być ciężko znaleźć takiego gościa. A ten ma dziewięćdziesiąty piąty level, wydaje mi się, że warto by było go sobie oswoić gdzieś tam kiedyś i, i przetestować. Kurde, no chyba będę musiał e, sprawdzić te inne biomy po prostu. Nie jestem pewny, czy w Asgardzie respi się Therizino. Uuu, Tropeognathus, kurde, sto czterdziesty level. E, musimy go zabić. Nie jestem pewny, czy w Asgardzie się respi, ale może w tym, tym, tym właśnie... Mm, tym innym biomie się będzie respił Therizino. Dobra, mamy go. Pięknie, z niego dużo, dużo D N A wypadnie. A. Żartowałem. No ale dobra, no to się przyda na pewno. Excellent D N A już będziemy mieli wystarczająco. To jedyne, czego mi będzie brakować, to Mammal D N A. A to... no jeszcze z niczego mi nie wypadło. Co jest ciekawe, z Raptora wypadło mi Insect D N A. A nie wiem, Raptor, Terror Raptor to jest Terror Bird i, i, i Raptor chyba, o ile się nie mylę. Więc nie ma to nic wspólnego z insektami, a jednak wypadło. A ciekawe, dlaczego mamale na przykład nie wypadają. Mammal D N A w sensie, nie? Skoro insekt wypada, a nie mają nic wspólnego z, z insektami, to czemu, czemu mamal mi nie wypada? No nic, no tego mamal nie potrzebuję jakoś bardzo dużo, więc najwyżej sobie po prostu e, wykraftuję, nie? No, widzicie, znowu mi ten wypadł. Inse-, insekt. Ej, kurde, stamtąd chyba tego. E, pieniążka nie wziąłem chyba i wracam tam. A tu nie ma w ogóle pieniążka. Ha. To dziwne.
O, sto trzydziesty level, Therizino. No dobra. Teraz tak, szczerze. O, mięsko miał. E, schowam tego, schowam wyderkę, bo no jakbym zginął, to, to wiadomo, może mogę stracić od razu wyderkę, jak zginę. Naprawiłem se pancerz, bo byłem w sumie w bazie, więc spoko, pod tym względem spoko. E, ja myślę tak. Postawię sidła. Wezmę billboardy. Te billboardy są w miarę duże, więc spoko. Chodź. O kurde, nie uzbroiły się jeszcze. O, o. No tak. O tym kurde nie pomyślałem. O, dobra, już, już, już. Łe, nie wpadł w to! Gdzie te... Tu, tu są te sidła. God damn it, ja ich prawie nie widzę! Oswajał was, z was ktoś kiedyś tak Therizinozaura? Podejrzewam, że nie. Dobra, pięknie, mamy to. A, tylko kurde, wiecie czego jeszcze zapomniałem z bazy? Eee, warzywek. Ale spoko, ogarniemy warzywka. Dobra, pięknie, zasnął. Eee... No dobra, no to w takim razie muszę podlecieć po warzywka. A przy okazji, jak będziemy czekać, aż on się oswoi, e, to wziąłem ze sobą tego Frostwarga. Przetestujemy sobie go. No dobra. Eee, warzywka mu już wcisnąłem. Kurde, szczerze, obawiam się troszeczkę tej przeklętej ważki. Okej, zabiłem ją. Eee, będę musiał pilnować, bo jemu dość szybko torpor spada. Ja mam przy sobie narkitoki, także w razie czego zaraz mu wcisnę. O kurde, patrzcie, tam jest też X Deinosuchus. O. O, dobra. Pod X-em mamy też jakiś atak zamrażający, z tego co mi pisaliście. Zaraz sobie to wszystko przetestujemy. A wiecie co? Dodajmy mu poziomy. On ma trzy i pół tysiąca H P. Hmm. Nie mam siodełka na niego, więc on będzie dość mocne obrażenia dostawał. O kurde, Fjordhawk. Mm. No po dwieście bije bez rozdanych punktów w obrażenia. Ja mu dodam wszystko w obrażenia. Dużo w sumie mu procent wchodzi z, z jednego levela, więc prawdopodobnie on będzie dość dużo bił. O, zobaczcie, on już po osiemset bije, kurde. Ej, to jest całkiem przyzwoite. Całkiem przyzwoite to są obrażenia. Mamy konia. Spróbujmy go zamrozić.
A, dobra, zabiłem go. Nieźle. No tak, Bone Freeze. A, czekajcie, on zamarzł, tylko nie widać, że on zamarzł. I na krótką chwilę tylko zamraża. Bardzo szybko atakuje i bardzo dużo atakuje, fajnie. Och, kurde, ale duży level z tego zaura. Mm. Co my tu mamy jeszcze? Dobra, spróbujmy go zamrozić. Na pięć sekund jest zamrożony, ale on dalej może atakować. On jest tylko jakby unieruchomiony, ale... W sensie nie może chodzić, ale może atakować. Chyba że, nie wiem, animacja po prostu się zawiesiła czy coś. No, Dodosa zabijemy. Kurde, fajne, mocne te hybrydki, naprawdę mocne te hybrydy. Szkoda tylko, że on nie skacze wysoko, nie? Ja nie mówię, że on miałby, kurde, latać jak... Jak Managarm, ale mógłby chociaż wyżej skakać, nie? Weźmy sobie naszego Therizino. On już zaczął wcinać marcheweczki, także spoko. No fajnie, ile mamy poziomów? dziewięć, dobra, dodajmy mu jeszcze w atak. Nie wiem tylko jakie siodełko na niego. To jest wilk i Managarm. Siodło na Managarma nie działało, a czy jest siodło na wilka? Jest Dire Wolf Saddle. Better Dinos Workbench. To jest z moda Better Dinos, więc nie jestem pewny, czy to będzie działać z hybrydą. No ale teoretycznie moglibyśmy spróbować, bo w sumie dobrze by było, żeby miał siodełko, bo mniejsze obrażenia by dostawał, nie? Ja mu na pewno rozdam jakieś punkty w H P. W ogóle zobaczmy, prawie pięćset H P, czterysta dwadzieścia dwa H P dostał z jednego punktu, więc w sumie sporo. Moglibyśmy mu kilka punktów w H P dodać, tak nie wiem, z dziesięć tysięcy H P, żeby miał. Eee, resztę punkcików w atak. Może troszeczkę energię mu podboostować i całkiem niezły zabijaka może być z niego. Fajny ten dinek nawet, fajny. Dobra, pięknie, mamy to. Szczerze mówiąc, myślałem, że szybciej się oswoi. Kurde, musiałem strasznie długo czekać na niego, aż się oswoi. Ehm, dobra. W takim razie musimy zrobić na niego siodełko i lecę do jaskini z keratyną. Zobaczymy, ile on tej keratyny będzie zbierać. Ja już nie pamiętam, jak ja mam ją zbierać, pod którym przyciskiem, ale przetestujemy sobie po prostu wszystkie jego, jego ataczki. No dobra. Jestem na miejscu. I teraz tak, lewy. Wow, osiemset z lewego. Ej, ale kurde, jakoś tak mało tych kości mi się tu zrespiło. A prawy? Łe, tylko trzysta. Czyli lepszy jest lewy przycisk. Ale... Jest jeszcze pod, pod C jest jeszcze ataczek. Kurde, ale nie zrespiły mi się kostki.
Więc nie sprawdzimy tego. No ale i tak, no ponad tysiąc mamy tego. No i jeszcze co do zbierania właśnie terizinozaurem, to można po pierwsze dodać mu punkty w obrażenia, bo to chyba mu zwiększy zbieranie. E, a druga sprawa, on ma tutaj jeszcze oprócz tego poziomy zbierania. E, no i teraz moglibyśmy mu dać siłę zbioru, bo staranne wydobycie to jest prawy przycisk, a siła zbioru to jest lewy przycisk. Pod lewym on więcej zbierał, więc moglibyśmy mu dodawać tutaj jeszcze dodatkowe punkty w siłę zbioru. I wydaje mi się, że on by wtedy tej keratynki naprawdę sporo mógł zbierać. No dobra, w takim razie Type S, Carnivores. Potrzebujemy, aha, jajo iguanodona, no tak. I potrzebujemy Common Mammal D N A, ilość, no jakieś siedemset dwadzieścia pięć. siedemset dwadzieścia pięć. Common Mammal D N A, siedemset dwadzieścia pięć tego potrzebuję. Mało futerka mam. Eee, I tu trzeba paliwko. siedemdziesiąt dwa. To na pewno ponad dziesięć robi. Ja potrzebowałem siedemset dwadzieścia, więc wydaje mi się, że to wystarczy. Dobra. W takim razie lecę poszukać mojego iguanodona, którego ostatnio oswoiłem. Eee, oswoimy może drugiego iguanodona jeszcze do pary, żeby to, szy-, żeby to jajeczko na szybko zrobić, nie? I o ile się nie mylę, ja gdzieś tutaj w górach chyba oswoiłem tego iguanodona, więc sprawdzimy sobie, jak on, on ma płeć. Oswoję na szybko, e, płeć przeciwną iguanodona, chyba tu na górce. O, jest tam, jest tam. Kobieta. Dobra, to musimy znaleźć mu na szybko, znaczy mu, jej musimy znaleźć mężczyznę na szybko. No i teraz będę miał problem. Ile iguanodonów ja widziałem po drodze, jak, jak szukałem tych hybryd i, i, i terizinozaura, to ile ja iguanodonów widziałem. O ja pierdziu, ile iguanodonów widziałem. A teraz pewnie kurde nie znajdę żadnego. No i tak to właśnie jest, no. Marcheweczki w razie czego mam, żeby gościa oswoić. No, tylko kurde potrzebujemy mężczyznę, a... A wiadomo jak to jest. O, jest mężczyzna. I jeszcze mały level ma, super. Czegoś takiego właśnie potrzebowałem. Dobra, cztery basy warzywo. No i pięknie, mamy to. Zrobimy sobie jajeczko, w, w bazie mi się kraftuje D N A. No i kurde, będziemy mieli chyba kozackiego dinka. Ja mam nadzieję, bo to jest, wiecie, hybryda z wiwerną. Ja mam nadzieję, że on będzie... że on będzie latał.
No ale zobaczymy. Co jeszcze chciałem zrobić, a o czym zapomniałem, to farmę warzywek chciałem zrobić. Więc może... No może też bym się tym zajął na szybko jeszcze w międzyczasie. Dobra. Proszę mi zrobić... Kurde, nie wędrowanie, wyłącz. Proszę mi zrobić jajeczko. Yy, mam nadzieję, że się wykraftowały mi już yy, wszystkie rzeczy potrzebne. Zróbmy w takim razie jeszcze kilka fundamentów i duże pola uprawne. Dobra, mamy jajeczko. Mogę to zrobić. Mogę to zrobić. Kurde, ej, szczerze, mam nadzieję, że to może latać. Długo się to będzie kraftować? O ja pierdziu, jak długo się to będzie kraftować. No dobra, w międzyczasie jak to się kraftuje, ja sobie postawię kilka pól uprawnych i spróbujemy sobie zrobić... Powinienem mieć wszystkie nasiona. E, spróbujemy sobie zrobić te, te plantacje. A, no tak, tylko że ja nawozu nie mam. Ale oswajałem żuka ostatnio. Mamy żuka. E, iguanodony w sumie mógłbym wsadzić, żeby robiły kubki. Więc może nie będę ich nazywał, tylko wrzucę je do terminala. No tutaj mamy nazwanego żuczka. Hmm. No, mo- może Wojtusi dostanie jakiegoś innego dinka. O nie, nie mam metalu. No dobra, no ale plantację mamy, no ja sobie będę musiał zrobić ten terminal. E, Soul Terminal, w tym Soul Terminalu e, ustawię sobie tak, żeby mi robiły żuki, e, no w zasadzie jeden żuk, żeby robił mi nawóz, no i żeby automatycznie to przechodziło do e, pól uprawnych. Może w następnym odcineczku to poustawiam. Wiem, że sporo osób też pytało o to, jak to się robi i tak dalej, i tak dalej, więc w następnym odcineczku wam to wszystko pokażę. Na razie chowam te dinozaury, później to po prostu dokończymy. E, nasionka w sumie też schowam. No i czy nasza hybryda jest gotowa? Ojej, jeszcze nie jest gotowa. To wiecie co, to ja sobie po metal skoczę szybko. No dobra. Mamy to. No to w takim razie sprawdźmy to. Kurde, nie ma to skrzydeł. Nychtawenator. Kurde, ale szczerze miałem nadzieję, że to będzie miało skrzydełka. Jakiś coś można robić tutaj w ogóle. Restores health over time. O, to leczy! A ale fajnie. Zróbmy takie jedno. O, długo to kraftuje. sześć tysięcy H P, tysiąc dwieście energii, sto siedemdziesiąt pięć obrażeń. Kurde, szkoda. Wielka szkoda, że to nie lata. Teraz jakie siodełko tutaj? Na Shadowmane'a nie ma siodła. To co, siodło na Iguanodona? No chyba. Dobra, zadziałało. Powolny jest. Skacze dość wysoko.
Jakoś ryknąłem dziwnie. Wow! Co to jest? I wykrywam dinozaury, patrzcie. O, i pojawiłem się z powrotem. No, kurde, miałem nadzieję, że będzie latał. I on mniej bazowo bije niż Manas z wilkiem, nie? Chociaż nie, więcej, dwieście czterdzieści osiem. One miały, one miały mating boosta. Znaczy nie mating boosta, tylko no tego boosta od... Yy... No wiecie, o co chodzi, kurde. Wiecie, wy, wy jesteście mądrzy, to wy wiecie. Dobra, sprawdźmy. Ej, ale zobaczcie, on tego nie może leczyć się tym. Ja też tego się, tym się nie mogę leczyć. To jak się? Jak się, jak się to używa? On tego nie może zjeść. Ja tego nie mogę zjeść. Na pasku? Też nie mogę. A tak jak podejdę do niego? Też nie mogę tego użyć. Co to kurde jest? Jakieś popsute. Kurde, ale poobijały mnie te dejno. Ja pierdziu, to wszystko przez to krwawienie. Niby skacze, ale w sumie kurde nie skacze to tak dobrze jak Shadowmane. Nie biega też tak szybko jak Shadowmane. Nie lata jak Wiwerna. O! Ej! On ma jakieś zionięcie. Czy to wysysa H P jak yy, Wiwerna? Przeklęty jest. Ale czy go to leczy? E, leczy go to, tak jak Wiwernie, yy, Blood Wyvernę. No to fajnie, tylko strasznie mało to bije. Dobra, dodajmy punkty w obrażenia. O, od razu lepiej. W sensie to też trzeba pamiętać, że tamten gościu to był stegozaur i on ma zmniejszone obrażenia. No ale nadal nie bije to jakoś mocno, nie? Ale fajnie, bo może się leczyć, jakby nie patrzeć. No ale szczerze mówiąc, spodziewałem się czegoś lepszego po tym dinozaurze. A przede wszystkim, że będzie miał skrzydełka, nie? Ej, kurde, ja nie zauważyłem, zobaczcie, tędy się da wejść do mojej bazy jeszcze. O kurde, to ja tutaj będę musiał zrobić sobie bramę też. Może tędy mi w poprzednim odcineczku tutaj raptor wszedł. To jest bardzo możliwe. Bardzo możliwe. Tutaj będziemy musieli też bramę trzasnąć albo... Nie no, bramę raczej tutaj trzaśniemy. My spoko by było mieć, wej- mieć wejście z dwóch stron do bazy. Kurde, no...
No fajny ten dinozaur. Ale w sumie, kurde, no nie zrobił na mnie jakiegoś bardzo dużego wrażenia, nie? No dobra, w takim razie no będę się musiał rozejrzeć jeszcze za, za tymi hybrydami. Zobaczymy, co jeszcze mógłbym zrobić. Myślę, że w sumie spoko by było coś z wiwernami zrobić. Na przykład Dire Wolf Ice Wyvern. O, zobaczcie, tu jest napisane Flying Wolf. Ale nie może latać. Dobra, okej. Fire Wyvern, Poison Wyvern. No ale tutaj musimy, do, do tego musimy zabijać. Do tego musimy zabijać wywerny. Only works on single player. O, Plasma Wyvern. Ej, chyba mi pisaliście o Plasma Wyvernie. Nie powinno być to takie ciężkie do zrobienia. No, tylko będziemy musieli zabijać wywerny, nie? Zabijać wywerny, znaleźć jajko Lightning Wywerny. No i Excellent Dinosaur D N A, no to jest, myślę, do zrobienia, do, wy-, do wyfarmienia, nie? Pozabijać trochę hybryd i gotowe. E, u, Magmazaurn, Fire Wyvern i Rock Drake. Kurde, i to jest łatwiejsze do zrobienia niż, niż ten. Niż to. Bo nie trzeba wyvern zabijać, nie? No ale to też pewnie nie może latać, nie? A tu jest Necro Wyvern. Poison Wyverna z Lightning Wyverną. Kurde, to co? Dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Może w następnym odcineczku zrobilibyśmy sobie wyprawę na wywerny. Dajcie znać, co chcecie. Ewentualnie możecie dać znać, jakie hybrydki jeszcze chcielibyście zobaczyć. Ale myślę, że... Ała, ała, spaliłem sobie stópkę. E, ale ewentualnie wydaje mi się, że tak, no tak, myślę, że y, fajnie by było wybrać się na wiwerny. Musielibyśmy zabić e, Fire i Lightning Wiwerny. Z tymi Lightning Wivernami będzie troszeczkę większy problem. Ale myślę, że jak sobie wylewelujemy tego gościa, to będę w stanie bez problemu pokonać Lightning Wiwerny? Myślę, że tak. Myślę, że tak. Więc sobie go wyleweluję i skoczymy sobie na e, wiwerny. No i oprócz tego zrobimy sobie jeszcze farmę. A, no będzie co robić. Będzie co robić. Ale słuchajcie, jeśli chodzi o dzisiejszy odcineczek, to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.